Niestety, ale jestem zmuszony do wymiany poliwęglanu. Ten, który był, który widzieliście przy okazji realizacji projektu altana, wytrzymał 5 lat. No i obecnie niestety musiałem go zdjąć, gdyż grad porobił dziury, a poza tym to zobaczcie, tu zdjęte te płyty wyglądają tak. Ta jeszcze jest w miarę, ale pozostałe powyginane, poniszczone. Także 5 lat to to wytrzymało. No ale nie ma się co dziwić, to jest po prostu cienki materiał. No i teraz będę go wymieniał na poliwęglan komorowy 10 mm, a to już będzie złom. Ale jeszcze chciałem Wam zwrócić uwagę na to zabezpieczenie moje drewna. Zobaczcie, to już 5 lat jak pomalowałem ten materiał i on sobie tu cały czas na świeżym powietrzu, no oczywiście pod dachem, ale jednak zima, lato, deszcz, słońce jest i tak zachował się do tej pory przez 5 lat lakier z drewnochronem. Jeżeli chcecie zobaczyć, w jaki sposób zabezpieczam materiały, no to gdzieś tam jest film taki pod tytułem Podpórka pod wierzbę mandżurską. Zresztą ona cały czas jest bez dachu na świeżym powietrzu i zobaczcie, połysk jest, wszystko, nic się nie dzieje. A jeszcze dodatkowo wierzba też ma dużo wilgoci. No i widać, że to ten sposób zabezpieczenie może kosztuje, ale warto, bo odporność na warunki atmosferyczne jest znacząca. Tu już przygotowałem sobie, ale powiem Wam szczerze, że wszystkie łaty musiałem pomyć benzyną ekstrakcyjną, przygotować na położenie teraz komorowego poliwęglanu dziesiątka. Będzie to Dwie płyty po 2,10 szerokie, 3,50 długie. Także nie będzie to składane z kawałków, jak do tej pory zrobiłem z tego cienkiego poliwęglanu, gdzie było tych arkuszy 8, dużo łączeń.
Co mogło mieć duży wpływ na jego zniekształcenie.
Ale mimo wszystko to dłużej jak 5 lat taki cienki poliwęglan nie wytrzyma. Także jeżeli ktoś teraz zabiera się do budowy altany, no to od razu mówię, żeby wiedział, na co jest skazany przy cienkim poliwęglanie. Mam nadzieję, że ten 10 mm komorowy będzie odporniejszy, tym bardziej, że obejmuje go 10-letnia gwarancja. No to co, zabieram się do roboty. W jaki sposób to kłaść, to jest masę filmów na YouTubie, więc nie będę o tym kręcił filmu, ale to taka po prostu na szybko rada. Akurat jest czas na budowanie altan, może się komuś ten film przyda. No i aby zdążyłem nakryć i pierwszy deszcz. Poza tym no nie chciałem ucinać tych płyt, bo takie były na szerokość i na długość, więc zamocowałem całe.
Będę tu musiał w jakiś sposób przedłużyć łaty, aby przymocować wystające części płyty.
W środku mamy połączenie białe. Wyszedł taki fajny luksfer prawie w dachu. O, fajnie to się prezentuje. A mam nadzieję, że to teraz te 10 lat, jak producent pisze, to wytrzyma.
Przedłużenie łat wykonałem w taki oto sposób, dzięki czemu mogłem zamocować wystającą część płyty poliwęglanowej, jednocześnie znacząco zwiększając powierzchnię dachu. Poliwęglan komorowy w efektowny sposób załamuje światło, co można wykorzystać przy projektowaniu oświetlenia w wiacie. Jeśli podobał się Tobie prezentowany materiał, a nie subskrybujesz jeszcze tego kanału, to zachęcam do naciśnięcia czerwonego przycisku oraz dzwoneczka, a będziesz informowany o nowościach na nim. Miło mi będzie, jeśli polajkujesz i zostawisz komentarz. Póki co to tyle. Zachęcam do budowy własnych altan bez popełniania błędów.